Diagnoza rak. Dla mnie, dla mojej rodziny niesamowity szok. Medytacja pozwala mi być blisko swoich uczuć. Jestem spokojna.
Dla mnie morsowanie daje duży wyrzut energii, a z drugiej strony bardzo uspokaja emocje. No, trzeba spróbować. Tak naprawdę myślę, że każdemu daje co innego.
Czasem mówię, że straciłam wzrok i stałam się osobą niedowidzącą, ale jednocześnie zaczęłam widzieć o wiele więcej. I te wszystkie inne aspekty, oprócz smaku i wartości odżywczych, są dla mnie takie ważne, bo ja mam ochotę też oczami jeść. Jestem podróżniczką.
Jestem zakochana w życiu.
Ty też bądź. Bądź z nami na 100%, a nam przekaż swój 1%. Dzięki Twojej pomocy o medycynie integralnej i jej możliwościach usłyszy każdy, kto szuka swojej drogi do zdrowia. Fundacja Małgosi Braunek Bądź.